Dzień dobry Państwu, dziękuję Ryszardzie za wstęp. Szanowni Państwo, od kilkunastu lat zajmuję się zawodowo rynkiem mieszkaniowym, a od ponad pięciu w sposób szczególny związany jestem z samorządowym budownictwem mieszkaniowym. Miałem unikalną okazję brać udział w rozwoju programów inwestycji kapitałowych B G K oraz w rozwoju programu Mieszkanie Plus. Z tego względu pozwalam sobie na przedstawienie Państwu moich refleksji na temat nowoczesnej, samorządowej gospodarki mieszkaniowej. Proszę Państwa, gmina wpływa na lokalną gospodarkę mieszkaniową w dwojaki sposób: jako planista i regulator oraz jako inwestor i wynajmujący mieszkania. W roli inwestora mieści się również rola źródła terenów pod budownictwo mieszkaniowe na rzecz prywatnych inwestorów. Niniejsza prezentacja będzie skupiała się na roli inwestora i wynajmującego mieszkanie. Zadajemy sobie wszyscy pytanie, czy polityka miast w zakresie gospodarki mieszkaniowej zmienia się wraz ze zmianami w otaczającym nas świecie. Rosnąca mobilność ludzi i kapitału, rosnące koszty mieszkania, również dlatego, że technologie stają się coraz bardziej skomplikowane i coraz mniej ludzi jest w stanie zbudować dom metodą tak zwaną gospodarczą. Depopulacja, praca zdalna, która pozwala, pozwala łączyć życie w małym ośrodku i pracę w wielokulturowym środowisku, czy nowy ekologiczny styl życia. I wreszcie konkurencja między miastami o zasoby, to jest o mieszkańców i inwestorów. To, co faktycznie robią miasta w ramach szeroko pojętej gospodarki mieszkaniowej, może pomagać realizować strategię rozwoju, ale również może tę strategię skutecznie burzyć, a nawet sprzyjać zjawiskom kryzysowym. Proszę Państwa, publiczna polityka mieszkaniowa jest jednowymiarowa. Koncentruje się na dwóch pojęciach: zaspokajaniu potrzeb oraz gospodarstwach o niskich dochodach. Taki swoisty przechył wpływa na język, którym się posługujemy. Jakich słów używamy, mówiąc o gospodarce mieszkaniowej? To jest słowo wsparcie, zaspokajanie potrzeb, ludzie z niskimi dochodami, bonifikaty, zapewnienie mieszkania, dopłaty, deficyt. To jest język misji, wysiłku, trudu i znoju. W teorii wszyscy zgadzamy się, że mieszkalnictwo jest ważnym obszarem państwa i samorządu, ale brakuje środków, potrzeba więcej pomocy ze strony rządu i tym podobne. Chciałbym Państwa zachęcić, aby zacząć mówić o samorządowym budownictwie mieszkaniowym językiem korzyści. Korzyści osiągają obie strony. Najemca poprzez umiarkowany i stabilny czynsz bez zysku dewelopera, inwestora zyskuje bezpieczną umowę, wiarygodnego i troszczącego się o, naj-, o najemcę wynajmującego.
Z kolei wspólnota samorządowa ma korzyść w postaci budowy więzi najemcy z miastem, zachęty dla osób spoza gmin do osiedlania się, budowy dochodów miasta, budowy majątku wspólnego, generalnie rozwoju wspólnoty. Zobaczmy, jak postrzegają gospodarkę mieszkaniową miasta biorące udział w programie rozwoju lokalnego. Prawie połowa, bo dziewiętnaście miast, zidentyfikowała bezpośrednie samorządowe inwestycje mieszkaniowe jako służące realizacji swoich celów strategicznych. Kolejne dwanaście miast uznało inne działania z zakresu polityki mieszkaniowej jako służące realizacji celów strategicznych. Do kogo miasta chciałyby kierować swoje mieszkania? Najczęściej wskazywano rodziny, młode rodziny, młodych, pracowników lokalnych firm mieszkających poza terenem miasta. Większość miast wskazało grupy społeczne, nie wskazując przy tym żadnego kryterium dochodowego. Jakie grupy społeczne lub demograficzne wskazywały miasta? W każdym mieście trochę inne, ale ich punktem wspólnym, wspólnym mianownikiem było to, że były to grupy uznane właśnie przez lokalny samorząd za ważne z punktu widzenia strategicznych interesów miasta. A może powinno być tak, że miasto koncentruje się wyłącznie na swojej funkcji regulacyjnej. Często rozmawiając o budownictwie mieszkaniowym słyszymy, że miasto nie zna się na budownictwie, że miasto ma same problemy z mieszkaniami komunalnymi, że ludzie nie płacą czynszu za te mieszkania, a w ogóle to niech państwo buduje tanie mieszkania. Ludzie nie lubią wynajmować, tylko chcą własność, że miasto musi dopłacać, alternatywą jest to, że najemcy będą płacili wysoki czynsz. Miasta również obawiają się, że nie znajdą chętnych na te mieszkania. A w ogóle to niech te mieszkania w ogóle budują deweloperzy. To są opinie ludzi też zaangażowanych w obszar funkcjonowania samorządu. Nie można tych opinii ignorować, trzeba się do nich rzeczowo odnieść. Szanowni Państwo, trudno nie zgodzić się z tezą, że profesjonalny deweloper zbuduje sprawniej mieszkania niż gmina. Ale rynek jest niedoskonały. W wielu gminach praktycznie nie obserwuje się aktywności deweloperskiej. Około czterdzieści do pięćdziesięciu procent gospodarstw domowych w Polsce ma zdolność płatniczą, ale nie ma zdolności kredytowej. Tacy ludzie z założenia nie będą klientami firm deweloperskich, nawet jakby one przez przypadek postanowiły coś wybudować w tym mieście. Mieszkańcy, szczególnie młodzi, są mobilni i przenoszą się do ośrodków oferujących tu i teraz lepsze mieszkanie, lepszą pracę, lepszą edukację dla dzieci.
Mieszkania socjalne i komunalne, do których dopłaca budżet miasta, nie budują długoterminowej zdolności gminy do generowania dochodu. Z tego względu nie należy zastanawiać się, czy, tylko jak, i to mądrze, inwestować w samorządowe mieszkania. <clears throat> Idźmy dalej tym tropem. Decyzje miast muszą brać pod uwagę trzy rzeczy. Po pierwsze, przepisy prawa. Proszę Państwa, ta prezentacja nie postuluje zmian przepisów prawa. Przyjmujemy, że działania miast muszą być zgodne z obowiązującym prawem, mimo że prawo to mogło być w wielu aspektach trochę lepsze. Po drugie, to są zaszłości historyczne. Szanowni Państwo, w wielu miastach zasób komunalny to ponad pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent lokali w mieście. To realia, przyzwyczajenia, przekonania ludzi, sądy. Musimy to akceptować i unikać rewolucji. Ale jest jeszcze trzeci element. To są wyzwania związane z procesami społecznymi i gospodarczymi, których nie można ignorować. I tak wiele gmin w Polsce pracuje już nad ideą, aby pracuje nad ideą, a niektóre nawet zaczęły ją wdrażać z sukcesem, aby do, is- do istniejących dwóch głównych segmentów mieszkalnictwa, czyli mieszkań socjalnych i mieszkań tak zwanych komunalnych, dodać trzeci segment, mieszkania dla rozwoju. Zastanówmy się, jakie mieszkania służą rozwojowi gminy. Na tym slajdzie przedstawiłem Państwu siedem kryteriów, które moim zdaniem o tym świadczą. Po pierwsze jest to dostępność. Dostępność w praktyce. Badamy to na przykład takimi trzema elementami. Po pierwsze liczbą mieszkań. Proszę Państwa, dwadzieścia trzydzieści lokali w skali miasta liczącego dwadzieścia pięć tysięcy ludzi nic nie zmienia. Po drugie jest to termin ich dostępności. Jeżeli gmina chciałaby przeznaczyć mieszkania dla młodej kadry technicznej zakładu pracy, który za dwa lata rozpocznie działalność w naszym mieście, to te mieszkania nie mogą być oferowane za pięć lat. One muszą być oferowane w terminie zgodnym z terminem rozpoczęcia działalności tego zakładu pracy. Po trzecie wreszcie kryteria uzyskania tego mieszkania. Chodzi o to, że regulaminy czy zasady przydzielania tych lokali muszą w praktyce umożliwiać uzyskanie tego mieszkania przez te grupy, do których te mieszkania kierujemy. Drugim kryterium jest standard techniczno-funkcjonalny. Proszę Państwa, to muszą być mieszkania nowoczesne, porównywalne z tym, co jest na rynku. To nie muszą być mieszkania luksusowe, ale też nie mogą być mieszkania substandardowe.
Kolejna rzecz to jest lokalizacja. Lokalizacja dogodna z punktu widzenia tego, co chcemy uzyskać. Jeżeli nasza gmina położona jest koło dużego miasta, w którym to mieście większość naszych mieszkańców pracuje, to nasza lokalizacja musi być dogodna z punktu widzenia komunikacji z tym dużym miastem. W innym przypadku nasza inwestycja nie będzie atrakcyjna dla ludzi związanych z rynkiem pracy dużego miasta. Po trzecie, atrakcyjna stawka czynszu. Proszę Państwa, ale w porównaniu do rynku prywatnego. Nasi klienci, nasi przyszli klienci nie mają możliwości uzyskania mieszkania komunalnego, w związku z tym oni nie będą porównywać stawki, którą będą mieli do zapłacenia w przypadku mieszkań dla rozwoju, z mieszkaniami komunalnymi. Oni będą tą stawkę porównywać ze stawkami na rynku prywatnym. Proszę Państwa, wreszcie warunki najmu. Muszą to być warunki, które zapewniają bezpieczeństwo, bezpieczeństwo obu stronom, czyli zarówno gminie, jak i najemcy. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale posiadacie unikalną przewagę nad każdym jednym prywatnym wynajmującym mieszkanie. Gmina, bądź to spółka gminna, jest nieporównanie bardziej wiarygodnym partnerem od dowolnej osoby fizycznej bądź dowolnej firmy. Mając do wyboru, czy wynająć mieszkanie od gminy, czy od osoby fizycznej, większość ludzi wolałaby to zrobić od gminy. Wreszcie koszty eksploatacji. Proszę Państwa, przeciętny deweloper nie zastanawia się, ile będą wynosiły koszty eksploatacji budynku i lokalu w przyszłości. On po prostu te mieszkania sprzeda. U Państwa jest zupełnie inaczej. Państwo musicie zadbać o to, żeby koszty utrzymania budynku i lokalu były możliwie jak najmniejsze, były zoptymalizowane. I wreszcie ostatnia rzecz, ale chyba jedna z ważniejszych, mianowicie wpływ inwestycji na finanse miasta. Popatrzmy przez chwilę na nasze mieszkania w naszych miastach. Chyba oczywiste jest, że nie, nie wszystkie mieszkania, a może nawet większość, które posiadamy w swoich zasobach, posiadacie Państwo w swoich zasobach, to nie są mieszkania wspierające realizację strategii rozwojowej. Mówimy o mieszkaniach dla rozwoju, ale w jaki praktyczny sposób samorządowe mieszkania mogą wspierać strategię rozwoju gmin? Wpływ ten może być wieloraki, a często taka inwestycja, mówiąc kolokwialnie, załatwia wiele różnych kwestii równocześnie. Po pierwsze, mieszkania dla rozwoju mają na celu zatrzymanie odpływu mieszkańców i przyciągnięcie nowych, czyli cały obszar kwestii demograficznych.
Po drugie, takie mieszkania budują majątek wspólnoty, kreują ład przestrzenny, budują dochody gminy. Mamy tu na myśli dochody bezpośrednie, takie jak czynsz, ale także, a może przede wszystkim dochody pośrednie, takie jak P I T, subwencja oświatowa, zwiększone wpływy z innych podatków wynikające z popytu generowanego przez naszych nowych mieszkańców. Kolejna sprawa, aktywizacja działalności deweloperskiej. Rozpoczynając w dwa tysiące szesnastym roku inwestycje w Jarocinie, T B S zabudowywał teren, wokół którego rosła tylko kukurydza. Teraz ten obszar to jedno duże i atrakcyjne osiedle mieszkaniowe. Kolejny powód inwestycji mieszkaniowych, szczególnie ważny w ośrodkach turystycznych, to stymulowanie stawki czynszu na rynku lokalnym. W takich miastach jak Międzyzdroje czy Kołobrzeg wynajęcie tak zwanego zwykłego mieszkania do życia graniczy z cudem. Jest za to dużo apartamentów za kilkaset złotych za dobę. Na koniec warto też wskazać o tym, że udane inwestycje budują dumę mieszkańców i zadowolenie z rozwoju lokalnego. Proszę Państwa, pochylmy się bliżej nad jednym ze wskazanych wcześniej obszarów, to jest wpływie inwestycji mieszkaniowej na finanse miasta. W kontekście COVID dziewiętnaście i kryzysu gospodarczego, a w konsekwencji kryzysu dochodów miast, może to być kwestia kluczowa. Musimy patrzeć na ten wpływ w ujęciu całościowym, nie tylko analizować czynsze i kwoty spłaty kredytu, ale również, a może przede wszystkim zobaczyć, jakie dodatkowe pośrednie dochody powstaną w lokalnym budżecie w związku z inwestycją. Dochody pośrednie to podatek dochodowy, subwencja oświatowa, ale także dodatkowe wpływy do budżetu gminy z tytułu aktywizacji lokalnej działalności gospodarczej. Jeśli tak podejdziemy do analizy, to podzielmy sobie wpływ inwestycji na finanse miasta na trzy warstwy. Pierwsza to saldo wydatków i dochodów bezpośrednich, zaznaczona na tym wykresie na niebiesko. Druga warstwa, zaznaczona na pomarańczowo, uwzględnia koszt udziału, koszt udziału własnego w inwestycji. Na marginesie, na ogół samorządy nie zastanawiają się nad kosztem środków własnych, a przecież ich brak uniemożliwia realizację inwestycji, otrzymanie dotacji. Musimy przyzwyczaić się, że w dzisiejszych czasach płynność finansów miasta staje się kluczowa. W momencie kryzysu wolne środki mogą decydować na przykład o możliwości wypłat dla pracowników Urzędu Miasta czy dla nauczycieli. Miasta muszą dokładnie analizować strukturę finansowania inwestycji i wyjątkowo roztropnie wydatkować własne środki. I wreszcie trzecia warstwa, zaznaczona na zielono, To uwzględnienie dochodów pośrednich takich jak P I T, subwencja oświatowa czy też dochody wynikające ze zwiększenia lokalnej aktywności gospodarczej. Każde sto złotych wydane w lokalnym sklepiku, na bazarku, to w efekcie kilka złotych do budżetu miasta. Popatrzmy na ten wykres. Przykładowa inwestycja stu mieszkań, która kosztowała, kosztuje dwadzieścia pięć milionów złotych, przy czym wszystkie te środki gmina pozyskuje z kredytu, jest w stanie wytworzyć dla miasta łączną nadwyżkę w wysokości ponad czterdziestu milionów złotych w okresie dwudziestu pięciu lat eksploatacji budynku. To jest nadwyżka po spłacie kredytu. Czy miasta są przygotowane do zwiększenia swojej roli jako inwestora? Wiele miast widzi konieczność zaangażowania się w takie działania, ale faktyczne inwestycje są jeszcze dość rzadkie i przez to spektakularne. Kilka przykładów takich wyjątkowych inwestycji będziemy omawiać w toku dzisiejszych prezentacji. Jakie dostrzegamy przeszkody w zwiększeniu roli miasta jako inwestora? To jest brak instytucjonalnego doświadczenia w realizacji inwestycji mieszkaniowych, przyzwyczajenie zarówno po stronie miasta, ale również po stronie mieszkańców, że gospodarka mieszkaniowa w pierwszym rzędzie kojarzona jest z funkcją socjalną. Przykładem na to jest chociażby język, jakim się posługujemy, mówiąc o gospodarce mieszkaniowej. Myślenie silosowe, że celem gminnego budownictwa mieszkaniowego jest zbudowanie mieszkań. Proszę Państwa, to jest nieprawda. Celem gminnego budownictwa mieszkaniowego jest wspieranie strategii rozwojowej gminy i tworzenie lepszych warunków do życia w mieście. Jeżeli tak zaczniemy o tym myśleć, przestaniemy się zastanawiać, jakie mieszkania musimy budować. To będzie już dla nas oczywiste. Kolejną rzeczą jest brak pomysłu, jak praktycznie budownictwo mieszkaniowe wpleść w strategię rozwojową gminy. To jest również konkurencja innych projektów inwestycyjnych gmin, konkurencja, która zarówno zabiera na naszą uwagę, jak i nasze środki, które możemy przeznaczać na inwestycje. Również to jest kwestia ograniczonych możliwości zaciągania przez miasta nowych zobowiązań. Popatrzmy uważnie na te punkty. To nie są bariery o charakterze obiektywnym. To są bariery wynikające z naszych przekonań bądź wynikające z naszego niedostatecznego przygotowania lub niedostatecznej wiedzy. Wszystkie je można łatwo przezwyciężyć. Czy istnieją w takim razie realne przeszkody, realne bariery, które mogą w praktyce uniemożliwić inwestycję mieszkaniową gmin?
Proszę Państwa, ja jestem w stanie zidentyfikować dwie takie bariery. Po pierwsze jest to konieczność zrozumienia przez lokalną elitę, przez lokalną władzę, przez ludzi, którzy decydują o strategii miasta, dlaczego ludzie chcą lub mogą chcieć w przyszłości mieszkać w naszym mieście. Czyli w praktyce dobra strategia miasta diagnozująca sytuację, wskazująca cele i narzędzia ich realizacji, również określająca grupy docelowe, do których będziemy kierować nasze mieszkania. Mając przemyślaną strategię, nie zastanawiamy się już, kto i na jakich warunkach byłby zainteresowany mieszkaniem w naszym mieście. Mamy to zdiagnozowane i zweryfikowane. Druga kwestia to zasób terenów inwestycyjnych. Nawet najlepsze założenia strategiczne nie będą możliwe do zrealizowania, jeśli nie mamy odpowiedniej ziemi pod budownictwo. A reszta? Reszta jest w naszych głowach, muskułach i chęci do działania. Serdecznie dziękuję za uwagę i przekazuję Ci, Łukaszu, głos. Dziękuję uprzejmie.